Szanowni Państwo, drodzy goście, nauczyciele, akademicy, pracownicy, pracownicy firm, przedstawiciele e, tych firm, które współpracują z Wydziałem Rolnictwa i Ekologii i Instytutem Rolnictwa, drodzy studenci, wszyscy Szanowni Państwo. Bardzo się cieszę, że w ten dzisiejszy wieczór możemy się wspólnie spotkać i przed świętami Bożego Narodzenia złożyć najlepsze życzenia. Przede wszystkim chciałabym podziękować za ten cały rok wspólnej pracy, współpracy, wsparcia i rad, zarówno od dyrekcji Instytutu, jak również cenne rady płyną zawsze z otoczenia gospodarczego, a naszym wsparciem i podstawą działania jako wydziału są oczywiście studenci. To dzięki nim funkcjonujemy. Cieszę się, że bardzo aktywnie włączają się we wszystkie prace. Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim Państwu zdrowia, spokoju, rodzinnego świętowania, a na nowy rok wszystkiego najlepszego, żeby spełniały się wszystkie marzenia. Niech ten wieczór wigilijny będzie czasem miłości, radości i tak jak powiedziała Emilia Waśniowska, to właśnie tego wieczoru złość ze wstydu umiera, gdy widzi, jak piękna jest miłość i silna, gdy pięści rozwiera. To właśnie tego wieczoru pod dachem tkliwej kolendy Bóg rodzi się w człowieku.
Życzę Państwu wszystkim, wszystkim pracownikom, studentom naszego wydziału, wszystkim zaproszonym gościom zdrowych, spokojnych, wesołych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Jednocześnie, Szanowni Państwo, chciałbym złożyć życzenia noworoczne na nowy rok, również przede wszystkim zdrowia, dużo optymizmu i pogody ducha, nawet wtedy, kiedy wiatr troszkę silniej wieje. Ale życzę również Państwu wielu dobrych i pozytywnie nastawionych ludzi wokół siebie. Chciałem jednocześnie wszystkim Państwu podziękować za cały ten rok. Dziękuję bardzo pracownikom Instytutu Rolnictwa za dobre słowa, ale również i za dyskusję. Dziękuję pani dziekan, dziękuję pani prodziekan za wielkie wsparcie. Dziękuję koledze Stanisławowi Samborskiemu, mojemu zastępcy. Bardzo dziękuję naszemu sekretariatowi, wszystkim pracownikom emerytowanym.
Szanowni Państwo, ja chciałbym w imieniu społeczności całego samorządu studentów naszego Wydziału Rolnictwa i Ekologii na początku podziękować całym władzom dziekańskim, całej dyrekcji Instytutu oraz wszystkim pracownikom, jak i wydziału, także Instytutu, za wkład, zaangażowanie oraz wsparcie, którymi nas darzyli przez cały rok akademicki. I chciałbym również podziękować moim koleżankom i kolegom za wspólnie spędzony czas, za również wsparcie w działaniu samorządu, ponieważ bez Was prawdopodobnie by go nie było. I z racji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym życzyć zdrowia przede wszystkim, radości, Wigilii spędzonej w gronie najbliższych i wszystkiego co najpiękniejsze. No i z racji nowego roku, który też zbliża się wielkimi krokami, chciałbym życzyć wielu sukcesów, nie tylko tych służbowych, ale także prywatnych.
W imieniu absolwentów, interesariuszy, otoczenia gospodarczego bardzo dziękuję za ten intensywny rok. Dziękuję za współpracę dla władz wydziałowych, władz instytutu, całej kadrze akademickiej, studentom i absolwentom, bo współpracujemy, tworzymy nowe rzeczy. Dziękuję Wam za ten rok, w którym powstawały nowe wyzwania, nowe innowacje, pozyskiwaliśmy nowe projekty i mieliśmy nowe pomysły. I dużo było podziękowań, dużo było życzeń świątecznych, to ja może w nowym roku studentom będę życzył wyrozumiałej kadry akademickiej, kadrze akademickiej pracowitych studentów i z taką dużą dozą pokory. Nam, interesariuszom i otoczeniu gospodarczemu życzę dobrych absolwentów, dobrych studentów i dobrych projektów z uczelnią.
Szanowni Państwo, najpiękniejszych świąt Bożego Narodzenia, spełnienia wszystkich marzeń i w jednym słowie wszystkim bardzo serdecznie dziękuję.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.